Hej, witajcie, z tej strony mister Bobru. Witam was w grze Lone Survivor, grze niezależnej przygodówce w bardzo fajnym, takim postapokaliptycznym, e, psychicznym, takim psychodelicznym klimacie retro. Naprawdę gra jest, e, zostałem polecony przez kumpla, mm, przez Kole. Wiecie, kojarzycie go tam z Left four Dead, z Team Fortressa i paru innych materiałów. E, nie wiem, czy nie jest za głośno, ale to jest pierwszy odcinek, który będzie źle, to po prostu nagram go od nowa. A myślę, że będzie całkiem spoko. Chociaż muzyczka jest głośna. Ogólnie czym się charakteryzuje gra? Ona ma taką właśnie dziwną grafikę, taką właśnie retro, starą grafikę. Bardzo świetny soundtrack, naprawdę soundtrack miażdży system, jak się tylko da. No i ja już grałem trochę w tę grę. Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się, że nagram to let's play, ale, bo Fraps mi nie łapał, ale <laughs> nagle zaczął łapać, no nie wiem, ciężko mi to wytłumaczyć. Tak więc zaczynam nową grę, nową grę. <clears throat> Zaraz yy, obejrzymy takie psychodeliczne intro, znaczy taki wstępnie jakby. Ogólnie odcinki będą e, od piętnastu do dwudziestu minut, to będzie taka króciutka seria, będzie się pojawiała prawdopodobnie co wieczór e, od poniedziałku do piątku. Więc myślę, że szybko się z nią uporamy, bo z tego co wiem, to gra nie jest długa. E, tak, usuwamy grę, która aktualnie mamy zapis i zaczynamy od nowa. Jesteśmy ogólnie w grze, wcielamy się w postać Survivora. Jak widzicie, tu jest takie coś, taki klimat, wiecie, zaraz zobaczycie zresztą. Moje imię to... Hmm, to nawet nie jest teraz ważne. Gra nam nie daje nawet wyboru, możliwości wyboru imienia. Nawet nie wiem, od jak dawna tu jestem. Ogólnie będę wam tłumaczył tak mniej więcej, co znaczą mm, dialogi. Wiecie, ja jestem z angielskiego słaby, ale myślę, że większość będę rozumiał. Teraz nie mam pomysłu. Mm. Minęło już sporo czasu od wybuchu apokalipsy, to, tego jestem pewien. Znaczy od wybuchu tego zarażenia, no. E, utrzymuję się tutaj z dźwiękami, słysząc dźwięki tego czegoś na zewnątrz. Potwory. Tak, chyba tak mogę je nazwać. Z tego co wiem, jestem jedynym, który przetrwał. The Lone Survivor. Samotnym ocalałym. Chyba tak to się można przetłumaczyć.
Nie mogę już więcej wytrzymać. Nawet jestem bez zapasów. Jeżeli ktokolwiek jest tutaj żywy, muszę go znaleźć. Muszę ich znaleźć. Jeżeli mi się nie uda... Nie, Boże, nie, nie złapałem kontekstu, przepraszam was. Ale nie chcę umrzeć sam, samemu, nasza postać. Ogólnie o samej postaci dużo nie wiemy. No właśnie wiemy, że przeżył jako jeden z niewielu. No i tak właśnie wygląda nasza postać w grze. Ruszamy się strzałkami. Sterowanie jest dosyć wygodne, bym powiedział, jeżeli chodzi o strzałki. Ogólnie gra mi przypomina trochę Silent Hilla dwójkę. Jeżeli chodzi o samą, sam początek, zobaczycie zaraz dlaczego. Ponieważ obejrzałem ją U S A, co prawda sam w to nie grałem, ale zobaczcie dlaczego. Jeżeli ktoś kojarzy Silent Hilla dwójkę, to na pewno skojarzy też stąd motywy. Ogólnie czekajcie, mam jakieś opcje? Cancel. Ale chyba, chyba opcja też dało się zmieniać, już nie pamiętam jak. O, pauzę wcisnęliśmy, dobra, idźmy na razie. No i dobra, będę wam w sumie na bieżąco tłumaczył. Interakcja się wchodzi X-em. Możemy tutaj ją praktycznie do wszystkiego podejść. O, znaleźliśmy kawę. No, wypijemy sobie. Lovely. Wow, no i się zaczyna taka psycho-klimatowa scenka. Widzicie, byliśmy w jakimś pokoju, nagle jesteśmy kompletnie gdzie indziej. Może wam się wydaje, że takie coś nie może być straszne, ale jednak może. Ogólnie ja przyszedłem do pewnego mm, momentu, więc pewnie pierwszy odcinek będę wiedział mniej więcej, co się stanie, ale później już nie. Nasza postać spytała, o co chodzi, no i widzimy potwora. Tak, to jest jeden z tych potworów, o którym słyszeliśmy, o którym opowiadał nam nasz główny bohater. Na razie na niego możemy tylko patrzeć. Wydaje dziwne dźwięki, błyszczy i w ogóle jest naprawdę dziwny. E, nasz bohater mówi, że można przejść przez, yy, za plecami potwora, chowając się właśnie, o właśnie w takim miejscu. I tutaj możemy teraz się poruszyć wolno. Ogólnie potwór nas wtedy nie widzi. Nasze, naszej postaci pikawa straszliwie pika. Serducho. Od emocji chyba. No i teraz możemy szybko przejść. Potwór nas nie zauważył. No i teraz idziemy za rutynę. No i tutaj widzimy dziewczynkę. Chyba. Hello. Ona się nie nazywa. Hello? W ogóle ta maska jest świetna. Czy wszystko w porządeczku?
Co ty tam trzymasz? Och ty, niegrzeczna. Nie, żartuję, tak nie mówi. No, upuściła mydełko. Nie, upuściła coś i to coś to jest... E, to jest kieszonkowa latarka. Wygląda dla mnie krawat, ale to piksele, więc wiecie. No i możemy ją odpalić. Wow. Boże, moja głowa. Mam potworny ból głowy. Cholerne nocne koszmary. Tam wcale nie, one wcale nie są lepsze od tego, co mam tutaj. No, teraz naszą postać będziemy mogli rozejrzeć. Ogólnie to był sen, tak? To był sen. Nasza postać teraz se wstanie. Będziemy w miejscu, które będzie bardziej przy, przypominało właśnie wam o Silent Hillu. Przynajmniej mi się tak to kojarzy. Podnieśliśmy jakąś zieloną pigułę. Ogólnie to jest plecak. Dzieli on się na trzy sektory. E, takie medykamenty, jakieś takie przedmioty jakby podręczne oraz e, nie wiem, tu listy różnej notatki będziemy znajdywać. Ogólnie na razie sobie włączymy latarkę, żeby nie marnować baterii. I on się domyślnie F e, odpala. Łóżka na razie nie, nie odpalamy, bo najlepiej uży używać łóżka dopiero jak się jest zmęczonym. W ogóle to jest jedyna możliwość na sejwowanie w tej grze. E, użyjmy radia. E, ocalali, modlą się brr, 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 w dwieście trzecim pokoju. To wszystko, co mogę, co mogę usłyszeć. Czy to znaczy, że powinienem iść do pokoju dwieście trzeciego najpierw? Może ktoś tam jest żywy. O, i mam tutaj pamiętnik. Przeczytajmy go. <clears throat> A ja wam go z, nie całego czytał, tylko jakiś taki głębszy sens z niego, bo to nie było, nie miałoby sensu, bo tych notatek tu się naprawdę dużo znajduje. Dobra, w tym pamiętniku mniej więcej dowiedzieliśmy się, że piszemy, nie wiem, czy to jest nasz pamiętnik, tak czy siak, ktoś, kto tu pisze, pisze, że już ma dość jedzenia robaków i ogólnie musi znaleźć jakąś broń, bo te e, potwory są bardzo niebezpieczne z bliska. I ogólnie, co najważniejsze, wspomniał nam o kluczu, który zostawił w sofie, e, czyli na kanapie gdzieś w salonie. Tutaj mamy e, taką przypominajkę, znaczy taki w sumie rozpiskę, e, że tak powiem, naszych e, naszych e, klawiszy kontroli, no, najprościej nazywając. I C mamy interakcję i strzelanie, tak, będzie możliwość strzelania. C mamy weapon mode, czyli jak to odpalimy, to możemy strzelać, jeżeli to nie odpalamy, to po prostu nie strzelamy. Wiecie, C to on bierze pistolet do ręki i zaczyna strzelać, dopiero wtedy można strzelać. No, oczywiście e, chodzi się strzałkami, spacją się otwiera ekwipunek.
Żeby zasejwować grę, musimy użyć łóżka. F to jest szybka latarka, R to jest szybka, e, szybkie przeładowanie broni, M oraz Enter to jest mapa. A S zwiększa się, zmniejsza gammę, Q i W aspekt się zwiększa, zmniejsza. E to jest expert mode, nie, nie mam pojęcia co to robi, pewnie jest trudniej. P to pauza i hotkeye I to jedynka to podpalanie flary, dwa to położenie mięsa przynęty na potwory oraz trzy to jest, trzy to jest chyba wypicie toniku leczącego. Czekajcie, e, coś miałem sprawdzić. A, gamma. Chyba sobie pod, podwyższymy gamę, bo YouTube strasznie ściemnia grania. Więc tak, oto takiego poziomu. Wiem, że to troszkę psuje klimat. Czekajcie. Tak jest najciemniej. O tak osy zostawimy. Wiem, że to trochę psuje klimat, ale wiecie. Zamknięte e, wyjście pożarowe. Dobra, jesteśmy w mieszkanku. Baterię znaleźliśmy do latarki, przyda się później. Płaszczyk. Co podnieśliśmy sobie jeszcze? Lustro. Lustra mają bardzo ciekawą funkcję w tej grze. To się dowiecie zresztą. Ale widzicie, widzicie, to jest hotel. Jesteśmy w hotelu. Takim samym hotelu jak na początku Silent Hilla dwójki, gdzie właśnie łaziło się po piętrach, tam zabijało te potwory. To w sumie jest strasznie podobny klimat. Czekajcie. Buty. Tu ciekawe, bo bohater takim honorem jakby się jakimś unosi. On nie bierze nic swoich rzeczy. A tu widzi na przykład buty, one nie są moje. <laughs> I biega bosaka. Jakby, jak nie widzicie tego, to te piksele na dole samym naszej postaci to są stopy, a nie buty. No i możemy spojrzeć, nic specjalnego nie widzimy, ale czekajcie. Czuję, jakby te, to chciało mnie przenieść do innego miejsca. Ale nie, nie wiadomo gdzie. No i jak znajdziemy drugie lustro, to będziemy mogli tutaj wracać. To jest taka szybka podróż. Tutaj mamy drzwi na wyjściowe. Ogólnie to jest ciekawa płaszczyzna, patrzcie. Tu są drzwi, które są jakby przed nami, a te są jakby... Te są przed nami, a te są za nami jakby. Widzicie, to są drzwi wyjściowe jakby. Tutaj jeszcze mamy drzwi do salonu i tutaj znajdujemy klucz, o którym do dwieście szóstego pokoju, o którym nam mówił list. I możemy usiąść na tej. W lodówce coś mamy. O, co to za zapach? Nawet z moją maską to capi ohydnie. Zobaczymy co jest w środku. Dużo zgniłego mięsa. Podnieśliśmy sześć kawałków. One są właśnie do lurowania potworów. Jeżeli chcemy, żeby potwór e, jakoś skupił się na danym punkcie, rzucamy mięso, on do niego podchodzi, zaczyna jeść, a my możemy sobie przejść obok niego. Więc wiecie. Stove. Co to jest stove?
A, to chyba jest butla gazowa, albo kuchenka gazowa. Mam tutaj pralkę, w ogóle dziwne. Jak to można mieć kanapę, lodówkę i pralkę w jednym pokoju? I tutaj mam kawałek papieru. Sobie go przeczytamy. Musimy wejść w ekwipunek i go przeczytać. E, oczywiście wam streszczę za chwilę. Niejaki Draco napisał, że nie może ufać już nikomu i że mm, ktoś z jego towarzyszy może być zarażony. I po prostu musi bardzo uważać na wszystko. Tutaj potrzebujemy klucza, żeby to otworzyć. E, no i teraz wychodzimy na hall. O, to właśnie tego klucza potrzebowaliśmy od kanapy. No i sobie wyjdziemy. I tutaj mam mapę. Mapa oczywiście bardzo się przyda, no i zaraz zobaczycie, że e, strasznie to przypomina właśnie Silent Hilla i te klimaty. Widzicie? E, czekajcie, mam myszkę? Nie mam myszki. To pokazuje nam ogólnie... E, czekajcie, nie, nie mam myszki. Ten znak zapytania po lewej w pokoju dwieście trzy to nasz cel, special. E, żółte to jest łóżko, jak widzicie, legendę. Zielone to są otwarte drzwi, czerwone to zamknięte. Blokada to jest taki właśnie pikselowata, pikselowaty zygzak. E, my jesteśmy oznaczeni, oznaczeni kolorem niebieskim jasnym i e, na różowo są oznaczone my, mydła, <laughs> lustra. <laughs> Czemu ja chciałem powiedzieć mydła? O, jakiś list mamy. A list mówi, żebyśmy nie szli nigdzie bez mapy. Jeżeli nawet znamy drogę, to lepiej y, właśnie trzymać się jej. No i tutaj jest podpowiedź, że jeżeli zostawimy mięso dla właśnie tych stworków, to, to będziemy mogli normalnie przejść. Znaczy no one się zajmą mięsem. Tutaj na razie nie możemy przejść, więc idziemy dalej. Tutaj musimy odpalić latarki, żeby cokolwiek zobaczyć. A, to jest roślinka, którą nasz bohater nazywa Chuck. Więc wiecie. O, tu możemy się schować. Oczywiście tam nie jest teraz potrzebne. No i mam potwora. E, musimy położyć mięsko gdzieś tutaj chyba. I widzicie, potwór od razu z takiej odległości biegnie. Czy biegnie, no człapie, no nie wiem jak to nazwać. No i zajmuje się jedzeniem. No i tutaj już się wkurzył na nas. Tu nie ma przejścia, musimy wejść do tych drzwi. To jest apartament dwieście pięć.
Tu też jest e, potwór. Musimy zwiewać. No dobra, przeszukajmy sobie shelfsy, czyli e, półki. Łóżko. Nasz bohater mówi, że to nie jest zbyt dobry pomysł, żeby spać przy czymś takim. Mamy jakąś starą notatkę. Zgniecioną, chyba crumpled, to znaczy zniesiona, zgnieciona. <laughs> They only made... A, no mówi, że nasz bohater, że buty to są to właściwie tylko po to, żeby, żeby nas usłyszały potwory. Ogólnie przeczytajmy tą notatkę. E, jakiś koleś właśnie skwestionował metody Draco, który jest bardzo brutalny i on mówi, że nie wszystko trzeba załatwiać bólem i właśnie czymś takim. No i tutaj w kiblu znajdujemy taką dziwną, strasznie dziwną e, dziurę i właśnie wannę oraz sam kibel. Oj, wyszliśmy. I ogólnie przez tą dziurę przyjdziemy już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że seria wam się podoba, bo tak, to będzie seria, mam nadzieję, że kompletna, mam nadzieję, że się nie zatnę w pewnym momencie. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się ciepło i serdecznie. Jeżeli tak, w ogóle jeżeli wam się podobało, to łapeczki w górę będą bardzo mile widziane. A póki co ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło. No i pa pa, hej, pa pa.